Witam serdecznie wszystkich zebranych. Mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. 1 maja, niedziela. Marek 11, werset 22. Nietypowe przykazanie. A Jezus odpowiadając rzekł im: miejcie wiarę w Boga. Płaszcz Eliasza i Elizeusza. Tekst pamięciowy. Smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu i nikt go nie żałuje. Smutek zaś światowy sprawia śmierć. 2 Koryntian, rozdział 7, werset 10. Niewielu bohaterów biblijnych miało tak barwny życiorys jak prorok Eliasz. Historia jego życia i działalności to historia pełna wiary, ciężkich prób i zwycięskich mocy Bożej działającej w tym świecie. We współczesnym judaizmie historii tej nadaje się wielkie znaczenie. W tradycji żydowskiej Eliasz jest wywyższany bodaj w największym stopniu spośród wszystkich wybitnych postaci w dziejach narodu wybranego. Każdej paschy napełnia się winem specjalny kielich, który następnie stawia się na paschalnym stole. Podczas uroczystości drzwi domu zostają otwarte i wszyscy uczestnicy wstają w oczekiwaniu na proroka Eliasza, by wszedł i wypił przygotowane wino. Podczas uroczystości obrzezania częścią obrzędu jest ustawianie specjalnego krzesła dla Eliasza. Także pod koniec soboty Żydzi śpiewają o Eliaszu w nadziei, iż przyjdzie rychło za dni naszych wraz z Mesjaszem, synem Dawida, by nas odkupić. O miejscu, jakie zajmuje Eliasz w myśli żydowskiej, świadczą Ewangelie, gdy Piotr mówi, iż niektórzy twierdzą, że Jezus jest Eliaszem. W tym tygodniu przyjrzymy się Eliaszowi i jego płaszczowi, poszukując duchowej nauki płynącej z tego symbolicznego prorockiego ubioru. Cichy, łagodny powiew. Życie i działalność Eliasza opisane w pierwszej i drugiej Księdze Królewskiej świadczą, iż prorok odważnie stawał przed królami, nie obawiając się ich gróźb. Jednak jest pewien wyjątek. Gdy Eliasz, przerażony groźbami nikczemnej królowej, zbiegł, by ratować życie.
W 18 rozdziale pierwszej Księgi Królewskiej czytamy, że na modlitwę Eliasza Bóg zesłał ogień z nieba na górze Karmel. Potem doszło tam do egzekucji proroków Baala, a Eliasz ostrzegł Achaba o nadchodzącej ulewie. Gdy moc Boża zstąpiła na proroka pańskiego, zatknął on poły swego płaszcza za pas i biegł przed pędzącym rydwanem Achaba ponad 30 kilometrów do samego Jezreelu. Jednak już w następnym rozdziale ten sam mąż Boży jawi się zupełnie w innym świetle. Pierwsza Królewska, rozdział 19, werset 1-4. Achab odpowiedział Izebel wszystko, co uczynił Eliasz i jak kazał wybić mieczem wszystkich proroków Baala. Wtedy Izebel wyprawiła gońca do Eliasza z takim poselstwem: to niechaj uczynią bogowie i niechaj to sprawią, że jutro o tym czasie uczynię z twoim życiem to samo, co stało się z życiem każdej z nich. Zląkł się więc i ruszył w drogę, aby ocalić swoje życie, i przyszedł do Berszeby, która należy do Judy, i tam pozostawił swojego sługę. Sam zaś poszedł na pustynię o jeden dzień drogi, a doszedłszy tam, usiadł pod krzakiem jałowca i życzył sobie śmierci, mówiąc: dosyć już, Panie, weź życie moje, gdyż nie jestem lepszy niż moi ojcowie. Czego możemy się nauczyć z tych wersetów w kwestii tego, iż bez względu na to, jaką mieliśmy więź z Bogiem i jakie zwycięstwa wiary odnieśliśmy, nikt z nas nie jest całkowicie odporny na duchowe osłabienie. Jednak Pan nie zamierzał zrezygnować z Eliasza, nawet po jego rozpaczliwej i nieco żałosnej modlitwie. Nadal dawał prorokowi mocne dowody swojej miłości do niego i upewniał go, że ma dla niego plan. Pierwsza Królewska, rozdział 19, werset 5-19. Potem położył się i zasnął pod krzakiem jałowca, lecz oto dotknął go anioł i rzekł do niego: wstań, posil się. A gdy spojrzał, oto przy jego głowie leżał placek upieczony i dzban z wodą. Posilił się więc i znowu się położył. Lecz anioł przyszedł po raz drugi, dotknął go i rzekł: wstań, posil się, gdyż masz daleką drogę przed sobą. Wstał więc i posiliwszy się, szedł z mocą w jego posiłku 40 dni i 40 nocy, aż do góry Bożej, Horeb. I wszedł tam do pieczary, aby tam przenocować. Lecz oto doszło go słowo Pana tej treści: Co tu robisz, Eliaszu? A on odpowiedział: Gorliwie stawałem w obronie Pana, Boga zastępów, gdyż synowie izraelscy porzucili przymierze z Tobą, poburzyli Twoje ołtarze, a Twoich proroków wybili mieczem. Pozostałem tylko ja sam, lecz i tak nastają na moje życie, aby mi je odebrać. Rzekł więc do niego: Wyjdź i staj na górze przed Panem. A oto Pan przechodził, a wicher potężny i silny, wstrząsający górami i kruszący skały, szedł przed Panem, lecz w tym wichrze nie było Pana. A po wichrze było trzęsienie ziemi, lecz w tym trzęsieniu ziemi nie było Pana. Po trzęsieniu ziemi był ogień, lecz w tym ogniu nie było Pana. A po ogniu cichy, łagodny powiew. Gdy go Eliasz usłyszał, zakrył płaszczem swoją twarz, wyszedł i stanął u wejścia do pieczary, a wtedy doszedł go głos: Co tu robisz, Eliaszu? A on odpowiedział: Gorliwie stawałem w obronie Pana, Boga zastępów, gdyż synowie izraelscy porzucili przymierze z Tobą, Twoje ołtarze poburzyli, a Twoich proroków wybili mieczem. Pozostałem tylko ja sam, lecz i tak nastają na moje życie, aby mi je odebrać. Pan rzekł do niego: Idź, udaj się w drogę powrotną na pustynię damascejską, a gdy tam dojdziesz, namaścisz Hazaela na króla nad Aramem. A Jehu, syna Nimsziego, namaścisz na króla nad Izraelem. Elizeusza zaś, syna Szafata z Abel Mechola, namaścisz na proroka na twoje miejsce. I stanie się tak, że kto ujdzie przed mieczem Hazaela, tego zabije Jehu, a kto ujdzie przed mieczem Jehu, tego zabije Elizeusz. Zachowam w Izraelu jako resztkę 7000 tych wszystkich, których kolana nie ugięły się przed Baalem, i tych wszystkich, których usta go nie całowały. Odszedł więc stamtąd i znalazł Elizeusza, syna Szafata, przy orce. 12 zaprzęgów szło przed nim, a on był przy 12. Eliasz podszedł do niego i zarzucił na niego swój płaszcz. Co oznacza gest Eliasza polegający na ukryciu twarzy w połach płaszcza? To zdumiewające, że choć Eliasz widział huragan, trzęsienie ziemi i ogień, wobec żadnego z tych przerażających zjawisk nie zasłonił oczu płaszczem. Dopiero w obecności Pana, gdy usłyszał cichy i łagodny powiew, wywołało to u niego taką reakcję: bojaźń, szacunek i uniżenie. Prorok musiał się nauczyć, że choć te potężne i poruszające zjawiska przyrody świadczą o sile i mocy Stwórcy, to jednak nie w pełni ukazują prawdziwy obraz Ducha Bożego.
Eliasz usłyszał głos Jahwe, cichy, łagodny, mówiący mu, co ma czynić. I temu głosowi prorok był posłuszny. Jak możemy nauczyć się rozpoznawać głos Pana przemawiający do nas? Jeszcze ważniejsze jest pytanie, czy jesteś posłuszny temu, co On mówi do ciebie, czy też starasz się zagłuszyć ten cichy i spokojny głos przemawiający do twojej duszy? Jak twoja odpowiedź na to pytanie świadczy o tobie? Dziękuję.